Jesteśmy aktualnie, nazwijmy to, na budowie. Nowo budowany budynek za moimi plecami. Jest on jeszcze nieocieplony. Wiadomo, już jest potrzeba wygrzewania posadzek, wygrzewania całego budynku, dlatego kocioł został uruchomiony. Budynek dwukondygnacyjny, tak jak Wam wcześniej pokazywałem, instalacje oparte na dwóch zaworach mieszających na siłownikach z zaworem trójdrogowym. Jeden z siłowników pracuje nam na parter, ogrzewanie podłogowe, drugi nam pracuje na piętro. Świetny kocioł, bardzo dobrze wykonana instalacja oraz bufor ciepła. Jak widzicie, sama kotłownia nie zawiera wszystkich elementów, które są w hydraulice, ale za chwilę do wszystkiego przejdziemy, Wam pokażemy. Bohaterem dzisiejszego odcinka jest kocioł DrewKo Plus na pellet. Jak widzicie, aktualnie już kocioł pracuje, zaczyna nam wygrzewać dom, instalację oraz bufor siedemset pięćdziesiąt litrów, a jak jest zbudowana cała hydraulika, za chwilę Wam pokażemy. Kocioł DrewKo Plus w całej okazałości. Obok mnie znajduje się bufor siedemset pięćdziesiąt litrów. Mamy czujnik górny, czujnik dolny zamontowany w buforze. Sterownik kontroluje pracą tak, aby pompa, która ładuje nam ten bufor, wyłączyła się w odpowiednim momencie, aby ona cały czas nie pracowała. Instalacja z buforem jest przede wszystkim oszczędna i wybacza wiele błędów. W momencie, gdy kocioł jest niedowymiarowany lub przewymiarowany, bufor świetnie nam załagodzi te objawy. Mamy bardzo duży zład wody, ten zład wody grzejemy z kotła, a następnie on się rozchodzi na instalację. W tym wypadku mamy dwa zawory mieszające z siłownikami. Jedna podłogówka na parter, druga podłogówka na piętro. Jak wygląda budynek? Za chwilę przejdziemy się na zewnątrz i to zademonstrujemy. Z prawej strony znajduje się podajnik i ten podajnik właśnie z zasobnikiem C W U znajdują się w pomieszczeniu obok. Za chwilę do niego przejdziemy. Cała instalacja hydrauliczna opiera się przede wszystkim na zaworze temperaturowym A T V. Zawór A T V chroni nam powrót kotła, zabezpiecza nam powrót kotła, aby był on jak najbardziej żywotny i jak najdłużej funkcjonował. Dalej mamy zawór mieszający, jeden u góry, który idzie na ogrzewanie podłogowe na piętro. Niżej mamy zawór mieszający na podłogówkę, która znajduje się na parterze budynku. Jest również tutaj widoczny zawór schładzający, zawór bezpieczeństwa, naczynie przeponowe, czyli cała kotłownia wykonana tak, jak być powinna. Bardzo przyjemnie się jeździ do takich kotłowni, uruchamiać je, serwisować, ponieważ klienci są wtedy zadowoleni z ich działania, a to jest przecież najważniejsze.
No, aktualnie kocioł już pracuje na swoim maksymalnym pułapie. Zaczynamy ładować bufor. Bufor nam się wyłączy, gdy na dolnym czujniku osiągniemy temperaturę rzędu sześćdziesięciu pięciu stopni. Bufor wtedy się wyłącza, a kocioł czeka w postoju na zużycie wody, które nastąpi i ponownie się uruchomi. Zastosowany palnik to jest niezawodny Revo firmy PellasX z obrotową komorą spalania, z paleniskiem wykonanym z Incroxu, czyli mega odporny, mega wytrzymały materiał. Dodatkowo wiele zalet jego, między innymi stalowa zapara-, zapalarka z gwintem, dzięki czemu ma dużo większą żywotność niż zapalarka ceramiczna. Nie uszkadza się w trakcie transportu ze względu na jej mocowanie na gwincie. Szybsza inicjacja zapłonu. No i oczywiście w samym palniku pod tą rurką znajduje się klapka z przeciwwagą, dzięki czemu ogień nam się nie cofnie i nie stopi rury Spiro. Świetne zabezpieczenie, które jest wbudowane już bezpośrednio w palniku, którego nie widać, nie trzeba regulować, nie trzeba go konserwować, a użytkownikowi daje sto procent bezpieczeństwa. Udało mi się delikatnie pokazać Wam właśnie palnik Pellas model Revo. Tutaj jest palnik o mocy dwudziestu sześciu kilowatów ustawiony na nominalną moc kotła. Obrotowa komora spalania świetnie sobie radzi z każdym paliwem. Jesteśmy w pomieszczeniu obok, w zasadzie jest to garaż, który został świetnie zaadaptowany na część kotłowni. Znajduje nam się tutaj zasobnik paliwa, zasobnik ciepłej wody użytkowej. Przede wszystkim dla klienta oznacza to wygodę. Nie jest kotłownia ciasna, bez problemu można ją użytkować, eksploatować, nie będzie serwisantowi sprawiała problemów w trakcie jego pracy. Dla mnie naprawdę jest to idealnie wykonana kotłownia. Oczywiście do zbiornika ciepłej wody jest zainstalowana grzałka, którą na przykład w sezonie letnim klient może sobie wykorzystać. Jest naczynie przeponowe do odebrania nadmiaru ciśnienia z układu C W U, także no wszystko jest tak, jak być powinno. Zobaczcie, po Waszej prawej stronie znajduje się zasobnik na pelet, podajnik dwumetrowy do paliwa, który trafia bezpośrednio do palnika. Bardzo często spotykamy się z tego typu rozwiązaniem, że właśnie podajnik jest bezpośrednio przebity przez ścianę. Dobre rozwiązanie, funkcjonuje, działa i, i jest to naprawdę wygodne dla klienta. Jeśli chodzi o samą obsługę i eksploatację kotła, ogranicza się ona do dwóch rzeczy. Podczas zmiany paliwa wykonać kalibrację, czyli test podajnika, oraz okresowo czyścić kocioł. DrewKo Plus dzięki dużej komorze paleniskowej oraz popielnikowi może pomieścić naprawdę sporo popiołu, czyli ta jego bezobsługowość jest naprawdę na wysokim poziomie. Należy jednak pamiętać, że milimetr zabrudzenia ścianek kotła jakimś tam popiołem, nagarem powoduje spadek jego sprawności, także im kocioł będzie czystszy, tym tak naprawdę spalimy mniej opału. Urządzenie DrewKo Plus firmy KOTŁOSPAW zostało uruchomione, wszystko zostało sprawdzone, zweryfikowane, działa jak najbardziej poprawnie.
Na nas już dzisiaj czas. Klientowi życzymy samych sukcesów, taniego peletu, tanich materiałów budowlanych, ze względu, że jest to dom aktualnie na wykończeniu, a my widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.